Jesteśmy w takich czasach, że bez bezpieczeństwa wszystko jest niczym. Bez bezpieczeństwa wszystko jest niczym. To jest sentencja, którą ja wynoszę z tego spotkania. On bardzo ją wyraził Boris Pistorius w swoim wystąpieniu i ona nam wszystkim przyświeca. Jeżeli ktoś ma dzisiaj jasnym i wyraźnym głosem mówić do swoich obywateli, to mogą to zrobić ministrowie obrony. Powinni to zrobić ministrowie obrony. Muszą to zrobić ministrowie obrony. Nie straszyć, ale mówić o tym, że w każdej sytuacji trzeba być gotowym i przygotowanym. Że mamy być gotowi na każdy, nawet najtrudniejszy scenariusz i tym spotkaniem potwierdzamy swoje sojusznicze zobowiązania, za co bardzo serdecznie dziękuję.
Werden die ukrainische Rüstungsindustrie verstärkt weiter unterstützen und in ihrem Aufbau begleiten, weil es die Geschwindigkeit dessen erhöht, in der das Material der ukrainischen Streitkräfte zur Verfügung steht.
Powiedzieliśmy sobie, że chcemy wzmacniać ukraiński przemysł obronny, ponieważ wtedy szybciej potrzebne materiały, potrzebne wyposażenie będą docierały na front.
Und wir werden das tun im ersten Schritt mit Einnahmen aus den Windfall Profits. Ein erster wichtiger Schritt, der genau dazu beitragen wird.
Pierwszy ważny krok to przekierowanie tam odpowiednich środków z Windfall Profits.
Wir werden die Zusammenarbeit weiter ausbauen in allen Capability Coalitions, etwa bei der Entwicklung und Beschaffung von KI-gesteuerten Drohnen, bei der Munitionsproduktion.
Przede wszystkim drony sterowane przez sztuczną inteligencję, produkcja amunicji.
Ich will es noch mal sagen, noch vor einem Jahr gab es ein Verhältnis bei der Artilleriemunition von etwa 10 bis 12 auf russischer Seite zu 1 bis 2 auf ukrainischer Seite.
Jeśli chodzi o amunicję artyleryjską, to było 10 do 12 po stronie rosyjskiej, do 1, 2 po stronie ukraińskiej.
Heute haben wir fast Parität. Das heißt, die Bemühungen in Europa und darüber hinaus, Artilleriemunition zu beschaffen und die Produktion hochzufahren, waren erfolgreich, aber sie müssen eben auch fortgesetzt werden.
Teraz mamy parytet tak naprawdę, jeśli chodzi o zużycie amunicji artyleryjskiej. W związku z tym okazało się, że nasze wysiłki na rzecz intensyfikacji produkcji amunicji artyleryjskiej przyniosły skutki.
Unser Ziel: Die Ukraine muss aus einer Position der
Nasz model przemysłowy, jeśli chodzi o obronność, musi zostać odpowiednio dopasowany, zmodernizowany, zmieniony.
Arbeitet werden muss, reformiert werden muss. Wir sind erst am Beginn dieses Reformprozesses. Ich bin vor 2,5 Jahren in dieses Amt gekommen und vor 2,5 Jahren mussten wir noch darum kämpfen, in Brüssel gegen die Taxonomievorschläge anzugehen.
Ja dopiero 2 lata objąłem ten urząd. 2,5 roku temu musieliśmy walczyć z proponowaną przez Brukselę taksonomią.
Das heißt, dass die Guideline-Initiativen, wo es darum ging, in Frage zu stellen, was die europäischen Industrien an Rüstungsvorhaben haben und wie sie diese Fähigkeiten bereitstellen sollen.
Było kwestionowane tak naprawdę wszystko to, co przedsiębiorstwa zbrojeniowe chciały produkować, a teraz nagle mówi się, że mają produkować więcej i szybciej te same
Und jetzt, 2,5 Jahre später, fordert man, dass das alles schneller und produziert und gefertigt wird. Es gibt einige Vorschläge auf dem Tisch.
przedsiębiorstwa, których produkcja była kwestionowana.
Die Ukraine hat gezeigt, dass wir Material in Masse brauchen, dass wir mehr militärische Ausrüstung brauchen.
Potrzebujemy zdecydowanie więcej sprzętu, więcej wyposażenia wojskowego, jak się okazało, jak się dowiedzieliśmy, z jaką intensywnością ten sprzęt się zużywa, ale z drugiej strony mamy sytuację W Izraelu mamy sytuację, gdzie widzimy, że potrzebujemy broni precyzyjnej.
Wir sehen aber auch, dass die Anschläge in Iran und Israel uns zeigen, dass wir hochentwickelte Technologie brauchen, auch Präzisionswaffen. Das heißt, wir stehen vor zwei großen Herausforderungen. Einmal brauchen wir eine längere Durchhaltefähigkeit bei unserer Ausrüstung und gleichzeitig müssen wir neue Systeme auch entwickeln.
Z jednej strony potrzebujemy sprzętu trwałego, a z drugiej strony potrzebujemy rozwoju, rozwijania nowych konstrukcji, nowoczesnych konstrukcji.
Das heißt, zu mehreren sind wir stärker, wenn wir geeint sind. Wir haben eine neue Kommission in der EU und
Europa musi zrobić więcej dla bezpieczeństwa i dla obrony sojuszu. Współpracujemy, aby wschodnią flankę NATO wzmocnić.
Air defenses and long-range missiles.
Współpracujemy, aby polepszyć współpracę w zakresie obrony
We're working together industrial programs between our.
powietrznej oraz systemów
This meeting today
ochronnych przeciw broni. Chcemy połączyć swój przemysł obronny, a to spotkanie dzisiaj, Borysie, chyba daje jasny sygnał ku temu, że wiodące kraje europejskie zrobią wszystko, co jest konieczne, aby bronić nasz kontynent przeciw tym, którzy
sends a resounding message leading European they do whatever is necessary to protect our continent from those who threaten us, and as European allies, take on more responsibility for the defense and security of our continent.
jemu grożą i że my przejmiemy większą odpowiedzialność za obronę i bezpieczeństwo w naszym kontynencie. Dziękuję bardzo.
E di rafforzare la base industriale della difesa europea e di incrementare tutte le iniziative dell'Unione Europea che dovrà contribuire alla stabilità internazionale anche con una maggiore autonomia.
Wszyscy też podkreśliliśmy konieczność wzmocnienia europejskiego wkładu w NATO, również wzmocnienia europejskiego przemysłu obronnego oraz o
L'Europa, dal nostro punto di vista, deve investire di più nella sicurezza e agire da protagonista per garantire la pace e la stabilità nello scacchiere internazionale.
konieczność wsparcia inicjatyw Unii Europejskiej. Ważna jest silniejsza autonomia. Europa musi więcej wydać na obronę, aby był pokój, aby była stabilność w ramach międzynarodowych.
E ancora voglio aggiungerlo anche in conferenza stampa, guardiamo con estrema preoccupazione, preoccupazione naturalmente con